Dzień dobry.
Czy ja zapowiem?
Czy ty już przedstawiłeś naszych ostatnich gości? Powiedziałeś, kto będzie.
Tak, dobrze, to zapraszam. Jak usiądą, to ja wtedy przeczytam trochę coś od nich. Zapraszam Paragon z podróży. No, chłopaki, wy mali jesteście, nie? Chodźcie, a oni w konkursie chcą wziąć udział. No. Paragon z podróży. Bartek i Patryk. To my, kochani, na jednym. Weźcie przez to. Mamy jakieś jedno wolne krzesło. Coś tu się zwolniło. Dobra, słuchajcie, to dam ci mikrofon.
Dobrze, czyli ja przeczytam, tak?
Co?
No właśnie, więc nasi ostatni goście dokonali podziału sposobu podróżowania i podzielili to na 7.
To działa ten mikrofon? Raz, raz.
O, jest krzesło, dobrze, super. Na 7 sposobów, czyli podróże z biurem, z biurem, ale nie klasycznym, tematyczne, na wariackich papierach, samemu, extreme, zamieszkaj i podróżuj. Moi drodzy, wy z którym z tych punktów najbardziej się utożsamiacie? Bo ja bym kilka mogła przypasować, to nie jest takie oczywiste, nie?
Bartek, ty z którym się utożsamiasz?
Ja się utożsamiam, oczywiście jestem extreme.
Bartek. Dlaczego extreme?
No bo zdarzyło nam się w historii naszego podróżowania zrobić takich kilka rzeczy, które pewnie nie wydarzają się podczas wycieczek z biurami podróży. Nie namawiamy oczywiście nikogo do robienia takich rzeczy, to jest kwestią indywidualną.
Powiedz jakie, powiedz jakie.
Od razu na wstępie powiem, że nie atakujemy nigdy w żaden sposób ludzi, którzy z biurami jeżdżą. Jak ktoś chce jeździć z biurami, to niech jeździ z biurami, ale oczywiście zachęcamy do spróbowania podróżowania samemu, gdyż dostarcza to dawki, mi się wydaje, zupełnie innych wrażeń i warto jest przynajmniej spróbować raz. Jak się nie spodoba, no to się dalej tak nie będzie jeździło, a jak się spodoba, no to warto próbować dalej, tym bardziej, że nie znamy chyba nikogo, kto by zaczął jeździć sam i potem wrócił do jakiegoś tam podróżowania z biurami.
A z tym extreme, no właśnie, uchylcie rąbka tajemnicy, co jest dla was extreme?
Co to jest extreme? To jest kite, to jest wspinanie, to jest pogoń za niedźwiedziem.
Nie no, to jest na przykład rozbicie namiotu na parkingu pełnym tirów, namiotu bez rurek, więc bardziej rozłożenie niż rozbicie go. No i czekanie, aż traktor, który stoi zaraz obok tego namiotu o godzinie 5 rano przyjedzie po twoim plecaku 5 centymetrów od ciebie, prawie cię zabijając.
A to jest celowe czy nieświadome?
Nie no, celowo oczywiście, że to jest zamierzone.
Przecież wszystko zaplanowane, z kierowcą traktora też, żeby było czym pisać na blogu.
Ale to potem to kręcicie, czy jak?
Nie, potem tak, ukryta kamera.
Przypadkiem kamera się włączyła.
Dokładnie.
<laughs> Rozumiem. Dobrze, słuchajcie, skąd w ogóle was się tak nagle chwyciło napisanie tego wpisu?
Tego?
Te 7 typów to byłeś ty, Bartku, nie?
To ja napisałem, no bo
Tak,
No ja wiem.
wiesz, tutaj wachlarz było o sposobach podróżowania, więc pomyślałem, że tutaj też coś napomknę.
on to popełnił.
Nie no, ale tak naprawdę to chodziło mi po głowie coś takiego. Chciałem coś takiego napisać bardziej ogólnego o tym, jak można jeździć, tym bardziej, że zbliżają się wakacje, a nie miałem nic takiego bardziej osobistego, czym chciałbym się podzielić, więc pomyślałem, że może przeczytają to 4 <laughs> albo 5 osób, którym przyjdzie jakiś dobry pomysł dzięki temu na podróżowanie, więc popełniłem takie coś po prostu.
Okej, ale o co chodzi z tym waszym, bo za tą nazwą bloga Paragon z podróży kryje się coś więcej. Coś, co byście mogli o tym powiedzieć. Wyście zaczęli od tego, potem już teraz nie. Dobra, powiedzcie, o co chodzi.
Idea jest taka, że w ogóle zaczęło się od nazwy. To nazwa zmotywowała nas do tego, żeby wymyślić ideę. Zazwyczaj jest odwrotnie. <laughs> Nie? U nas, jak już mieliśmy tą nazwę, to stwierdziliśmy, że fajnie by było, żeby w internecie znalazło się takie miejsce, gdzie ludzie będą pokazywali, że podróżowanie nie jest drogie, bo o kosztach się zazwyczaj nie mówi. To jest trochę taki temat tabu. Ludzie piszą o podróżach, jest dużo blogów podróżniczych, ale często się te koszty pomija. I pomyśleliśmy, że może zrobimy takie miejsce, no pewnie nie będzie tam dużo ludzi pisało, że będzie można w takim schemacie, który my sami wymyślimy, więc nie trzeba będzie dużo pisać, określić właśnie te najważniejsze koszty, no i tam przedstawić różne sposoby i patenty na to, żeby te podróże nie były drogie. Więc tak się zrodziła idea, która się potem rozrosła, no i dalej ją kontynuujemy.
A moją motywacją jeszcze było trochę to, że pokazywać jakieś tam sposoby na samodzielne podróżowanie, że jest taka generalnie teraz era, że cała młodzież siedzi przed komputerami, jak patrzę przez okno, że nikogo nie ma na podwórku pod blokiem, to mi się trochę smutno robi.
Bartek gra w kosza i teraz nie ma z kim po prostu.
To możesz samemu, tak rozumiem? Tak jesteś sam po 22.
Wszyscy jego koledzy już pracują, a on biedny dalej.
Podróżują.
Nic dodać, nic ująć.
Rozumiem. Może wszyscy czytają twojego bloga, słuchaj. Okej, panowie, no dobra, zaczęło się od tego, wy się tam taką pierwszą przygodę mieli z Gruzją, nie?
Przygodę w sensie?
No taką bardziej blogową, wydaje mi się.
Znaczy, jeżeli chodzi, no większe...
Blogowo to Bałkany chyba, bo
Czy nie, no i tak, że jeżeli popełnialiśmy jakieś teksty z jakiejś krainy geograficznej, no to właśnie z Kaukazu. Chyba najwięcej generalnie treści mamy stamtąd obecnie, tak.
no tak, tam faktycznie już więcej ilościowo tego było.
I wy jak podróżujecie, to jakimi sposobami?
Znaczy, ja w ogóle mam takie podejście, że do podróży trochę zdecydowanie inne niż Bartek, no ale jeździmy razem, bo tak wychodzi.
Dlaczego razem jesteście? <laughs>
Nie, generalnie wszystkie sposoby podróżowania są fajne. Ja lubię zmiany i lubię sobie zmieniać.
Spoko, ale jak jest...
Raz mi się podoba to, raz to. Akurat tutaj było o bus, najpierw było, że busem przez świat. Ja byłem 5 lat temu takim busem po Rumunii zdezelowanym też. Rok później pojechaliśmy na stopa na Bałkany, potem tam Gruzję i takie rzeczy, tanie linie lotnicze, a akurat w tym roku chciałbym się przejechać na rowerze, jak Piotrek. Trzeba zmieniać, wtedy się z innych perspektyw ten świat ogląda i jest fajnie. A nie wiem jak Bartek.
No i generalnie dla mnie sposób przemieszczania się nie jest tam kluczową rzeczą. Uważam, że tu akurat, Patryk, się z tobą zgodzę wyjątkowo,
Dziękuję.
Ale jakieś tak trochę iskrzy, panowie.
że w każdym sposobie na przemieszczania się jest coś uroczego i urokliwego.
<laughs>
Chodzi o to, żeby po prostu znajdować się w jakimś miejscu i przypadkowo lub też nieprzypadkowo znajdować się w innych miejscach, w różnych miejscach, które po prostu dają radość i wyzwalają fajne emocje.
Wy podróżujecie i staracie się lansować ten taki taniość podróżowania. Jak sprawiacie, że wasze podróże są tanie?
<laughs> Znaczy to...
Napisaliście poradnik, w związku z czym dajcie nam wersję skróconą.
Tak. Znaczy to tak wyszło, że wyszło na to, że lansujemy sposób taniego podróżowania.
Książka jest.
No jest, ale zaczęło się od tego, że nie mieliśmy kasy, no. Tak jak we wszystkich przypadkach tutaj wcześniej. Czyli no, chcemy gdzieś jechać, a nie ma pieniędzy. Zaczęliśmy tak jeździć, no i z tego zaczęły się jakieś prawidłowości wysnuwać, jakieś sposoby dla tych, którzy nie wiedzą, jak to zrobić, a piszą na maila, piszą gdzieś tam na blogu. No i dlatego poradnik, dlatego cały dział porady na blogu, żeby to innym ułatwić, którzy może niektórych sposobów sami jeszcze nie poznali.
I taka Gruzja to wam za ile wyszła?
No, miesiąc w Gruzji nam wyszedł gdzieś tak, jeżeli to ważne, to 1000 złotych mniej więcej.
Minus plecak, aparat i <laughs> wszystko, co miałem.
Ale masz taki piękny film, w którym wisisz na drzewie, oznajmiając swoją wolność, że teraz już nie masz niczego, w związku z czym jesteś ultrawolny. To ty wisisz?
Proszę?
To ty wisisz na drzewie?
To ja wiszę, tak. <laughs> Znaczy, ja jestem trochę dziwny, nie? I naprawdę tak jechaliśmy, było tam dużo przygód, ale w pewnym momencie byłem sobie tak, kurczę, Panie Boże, no fajnie było, ale coś mało tych przygód, nie? No i <laughs> na drugi dzień nie miałem plecaka, nie? I po tym napadzie. Naprawdę się czułem bardzo dobrze w tym momencie. Nie, tylko te zdjęcia gdzieś mi kuły, że
To bo wszystkie brudne rzeczy były w środku, czy co?
wiesz co, no, to nie jest miłe, jak ekwipunek, który się zbiera przez tyle lat, gdzieś tam ucieka, ale z drugiej strony wychodzisz nagle z celi <laughs> w więzieniu w Gruzji i nie masz nic na plecach. Masz tylko koszulkę, spodenki i buty.
Właśnie, bo mamy dwóch aresztowanych gości. Tak? Czy wy panowie Przemku i Piotrze, wyście byli aresztowani? Jeszcze nie? A byłeś, to trzech mam aresztowanych gości. To się ociągasz. <laughs> Tak.
Ja siedziałem, no byłem zatrzymany, nawet mi film skonfiskowali na granicy.
Teraz się wiesz. <laughs>
Sorry. Dzień 50, także
Czyli to, bo to był klucz, słuchajcie, sprawdzaliśmy, kto był aresztowany, tak? Albo przynajmniej zatrzymany.
całą recydywę tu masz.
Tak.
Ale nas nie zatrzymali, tylko zaprosili na nocleg do celi. No tak, no.
Ale to nie jest żadna polityczna poprawność, tylko naprawdę tak było.
Nie, nie.
Naprawdę?
No, nas okradli, więc my byliśmy ofiarami.
Znaczy tak naprawdę to jest kolejny patent na tanie podróżowanie.
A.
Jeżeli nie ma się gdzieś spać, to
Dokładnie.
No wreszcie są konkrety.
Miałeś tego nie mówić!
trzeba sprowokować taką sytuację, żeby po prostu znaleźć się w ogniu i potem policja przyjeżdża, no, robi się taką minę i śpi się potem na posterunku.
Więzienia w Gruzji raczej puste, w związku z czym zaproponowali.
Puste.
Jeszcze tak
Zdecydowanie.
A telewizja była w celi, także można było też poglądać.
zapytam z ciekawe. Przepraszam, kto był w Gruzji z zebranych? A kto będzie w Gruzji w te wakacje? Okej, tak. Właśnie tak. Cała Polska chyba będzie po tym wizerze, tak?
Chyba tak.
Okej. Spaliście w tej takiej fajnej, przezroczystej stacji policyjnej?
Nie.
Jeszcze nie?
Nasza jeszcze była z tych starych czasów zdecydowanie.
Jeszcze była z tych starych, okej. Dobrze, a jak tam było w Nepalu w takim razie?
<laughs>
<laughs>
Ale o co pytasz konkretnie?
Jak było w Nepalu.
Przepraszam.
<laughs> Fajnie.
No pytam o tą taniość, pytam o tą taniość, tak?
Następne pytanie.
Bo to już jest trochę dalej, czy dużo dalej tak naprawdę. Jak tam dotarliście?
No to generalnie jeżeli się jedzie do takich miejsc jak Nepal, Indie czy generalnie Azja Południowo-Wschodnia, to głównym kosztem transportu jest wiadomo bilet lotniczy.
Mhm. No ale może stopem.
Stopem też można, ale jak nie mam po drodze, trzeba pewnie trochę wiz jakiś tam wiz trzeba nakupić, więc na pewno wyjdzie taniej zdecydowanie w ostatecznym rozrachunku.
Rowerem, busem. Okej.
No ale nie postawiliśmy już tutaj tak totalnie na tą taniość. No to nie jest tak, że po prostu musimy jak najtaniej, że jeżeli wydamy 2 złote więcej na coś, no to generalnie już jest wstyd. Chodzi o to, żeby to zrobić tak w miarę naszych możliwości finansowych, a dużo ważniejszą rzeczą jest to po prostu, co tam się ogląda na miejscu, a nie to, ile się wydaje pieniędzy.
Poza tym w Nepalu ciężko jest cokolwiek zrobić drogo. Naprawdę. Także tam nie musieliśmy się...
No chyba że trzeba kupić sobie pozwolenie na wspinaczkę na jakieś tam góry, no to wtedy ewentualnie tak.
Na przykład. To chyba jedna rzecz.
Czy wejścia do parków narodowych też nie są tanie, a tak to takie życie bieżące, hotele wiadomo 5 zł za nocleg, obiady po 5 zł, wszystko po 5 zł, jak w tych sklepach, gdzie tam gdzieniegdzie można zobaczyć, no i generalnie tak to wygląda.
Szaleństwo.
No.
Bo tak staram się z was... O co was najczęściej pytają ludzie? Bo wy bardzo, jak mówię, promujecie to tanie podróżowanie, jesteście też znani, piszecie, napisaliście książkę o tym. To jak tak ludzie do was przychodzą, a na pewno przychodzą po poradę, to o co pytają najczęściej?
Znaczy, na poczcie naszej blogowej na pewno jest najwięcej pytań o tanie loty. Zdecydowanie. <laughs> Kiedyś chyba wpis o tym zrobię, bo <laughs> nie wiem, czy to będzie...
Zalinkujesz do portali, które o tym piszą, czy...
Nie, nie, nie. Właśnie chyba nie będę mógł tego zrobić, ochrona danych osobowych, ale mamy takie maile, które zasługują czasem na upublicznienie. Na przykład o 11:47 przylatuję do lotniska tego i tego w Londynie. Mam 45 minut, żeby przyjechać do następnego i wylecieć dalej. Jak mam to zrobić, żeby zdążyć?
Na przykład.
Takie pytanie?
Takie są pytania. Więc generalnie dużo ludzi pisze po prostu, jak mogę zarezerwować lot, stąd, dotąd, pomóżcie, chcę jechać gdzieś tam, za ile, jak. Dużo takich konkretnych pytań, ale
A druga kategoria osób, które jeszcze piszą, to żeby je zabrać gdzieś ze sobą w podróż. No i wymyśliliśmy swego czasu jeszcze w ubiegłym roku inicjatywę takich właśnie wycieczek, które będziemy organizować dla ludzi, którzy by chcieli gdzieś z nami pojechać. Tą całą inicjatywę razem sobie koordynujemy z instytucją, która się nazywa Peron 4. No i na Sylwestra zrobiliśmy spektakularnego Sylwestra w Mołdawii, tak, gdzie zebraliśmy 15 przypadkowych osób, które przyjechały do nas nie tylko z Polski, ale również z zagranicy. I razem totalnie bez jakichś tam przygotowań ruszyliśmy właśnie do Mołdawii, do Kiszyniowa, cały wyjazd się udał rewelacyjnie. A teraz 2 lipca za tydzień ruszamy sobie na niepospolity początek wakacji, kierunek Ukraina.
Fajnie. A jeżeli chodzi o ten brak kasy, czy uważacie, że to jest naprawdę główny problem, żeby nie podróżować? <laughs> Bo często, wiesz, można znajdować takie problemy i dużo problemów i pretekstów do niepodróżowania można znaleźć.
No myślę, że to jest główna wymówka, której ludzie używają, żeby gdzieś nie jeździć.
zdecydowanie. I to jest też taki...
I też piszą do was w tej sprawie, nie wiem, kasa, co zrobić, jak <laughs>
Znaczy jak zarobić, to do nas nie piszą, no.
No.
tanio, jak tanio, nie mam kasy.
Zdarzają się jakieś komentarze, że to niemożliwe i że kłamiemy.
No tak, no dokładnie.
Ale tak to też staramy się zawsze, ale nie kłamiemy.
Ale nie kłamiemy.
Staramy się wbijać właśnie też tą szpilkę tym, którzy twierdzą, że nie podróżują, bo nie mają pieniędzy. A spektrum możliwości jest takie, jak ktoś ma tyle pieniędzy, to jedzie tak, a jak ma tyle, to jedzie tak, a jak ma tyle, to zamiast też jechać z biurem, może za 10 tysięcy tak sobie żyć jak cesarz gdzieś tam przez 2 miesiące.
Dokładnie, bo wydaje mi się, że sporo osób właśnie tych, które tak naprawdę szukają sztucznych takich wymówek, to pieniądze są najczęściej się pojawiające. No, czy oczywiście są prawdziwe powody, gdzie te pieniądze oczywiście, że są ważne, ale tak jak mówicie, no wy staracie się udowadniać i udowadniacie, że i wszyscy nasi goście właściwie to robią, że niewielkim nakładem finansowym można coś wykombinować. I jeżeli mielibyście, nie wiem, poradzić osobom, jeżeli chodzi o te koszty, powiedzmy, jak najmniejsze koszty, gdzie mogłyby się wybrać? Gdzie się wybrać jak najtaniej?
A czy to jeszcze warto powiedzieć, że my jesteśmy jakimś tam tylko elementem internetu, w którym można tak naprawdę przeczytać o tym, jak tanio podróżować, bo osób, które o tym piszą i starają się też inspirować ludzi i pomagać im oszczędzać jakoś podróży, jest bardzo dużo.
Jest mnóstwo.
A jeżeli chodzi o to, jakie są miejsca, gdzie można pojechać, żeby było tanio, jeżeli ktoś by się chciał wybrać gdzieś dalej, no to teraz linie lotnicze zasypują promocjami. Ostatnio były Indie za 1000 zł, Uzbekistan za 1100, Bangkok za 1700.
No, Gruzja też szaleje ostatnio z cenami.
No Gruzja to jest generalnie teraz w modzie podróżniczej, można było tak powiedzieć.
Ale tanie loty też się tam zaczęły, więc tak pewnie o tym wiecie.
Co z jednej strony jest dobre, z drugiej strony jest niefajne, no ale to już jest temat na inną dyskusję. No i też wyspy na...
Tak, widziałem, że zdegustowany jesteś tak lekko. Popełniłeś, to nie wiem, czy który z was popełnił wpis o turyście w Gruzji.
No ja o tym pisałem właśnie, że fajnie by było, jakby ci ludzie tam Jeździli, jak najbardziej jestem za, niech ta turystyka tam się rozwija, niech ludzie poznają ten kraj, ale no niech zachowują się po prostu na odpowiednim poziomie, bo bezpośrednio się nie zetknąłem z jakimiś tam takimi nieprzyjemnymi
Bartek.
Dobrze, to zepsułeś mi zakończenie wachlarza, to ja je przeczytam.
sytuacjami.
Jak już napomknąłeś to, bo ja chciałem zakończyć takim, wiecie, pompatycznym, ale Bartek napisał w tym wpisie na blogu: każdy, kto się decyduje na wejście do domu obcego, staje się ambasadorem swojego kraju. To właśnie od takich małych spraw, nawet gdzieś na skraju lasu, tworzy się potem ogólny obraz
Ja nie pamiętam, nie pomogę.
przyjezdnych. Przyjezdnych. Przepraszam, spaliłem ostatnie słowo, ale to jeszcze raz. Każdy, kto się decyduje na wejście do domu obcego, staje się ambasadorem swojego kraju. To właśnie od takich małych spraw, nawet gdzieś na skraju lasu, tworzy się potem ogólny obraz przyjezdnych. Teren. Dobra.
Amen.
<laughs> Tak, no to mieliśmy kończyć, ale faktycznie to jest chyba jakiś taki problem. Znaczy, no, jestem przekonany, że Gruzja będzie zawalona w tym roku. Po prostu to jest rzeźnia.
Znaczy, no to jest normalne, no bo to jest jakaś tam gałąź, powiedzmy też gospodarki, no ci ludzie chcą na tym zarabiać, tylko ja chciałbym uniknąć, no nie mam na to tak naprawdę żadnego wpływu, ale jeżeli tam mogę zawsze trzy osoby przekonać do tego, żeby generalnie nie psuły jakiejś tej takiej obyczajowości biesiadnej gruzińskiej w sposób, no w jakikolwiek sposób, no to by było bardzo fajnie.
Poza tym umówmy się, no, każdy fajny kawałek świata jest fajny, dopóki tam masy nie zaczynają przyjeżdżać.
I o tym będzie jeden z, zdradzę, będzie jeden z wachlarzy, ale w przyszłych, po sezonie, ale teraz miałeś jakieś pytanie?
Nie, nie, nie.
Okej, przepraszam. Dobrze, słuchajcie, nie uwierzycie, ale minęło dokładnie 18 minut, więc dziękuję wam i to zamkniemy tę waszą część w tym momencie. Zanim otworzymy, przejdziemy sobie, podziękujmy Paragonom. Tak?
Dziękujemy również.
Dziękujemy.